Witōm wŏs, moi roztōmili. Dzisiej wōm wyrzōndzym, skiyl sie biere prowdziwe mlyko. Bo niy kożdy wiy, trzeba to gor dzieckōm mōwić, bo se myślōm, że mlyko je kańsikej z magacynu, z kōnzumu. Jak to moji drzistani mocie radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Niech ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Tōż dzisiej mało gdo wiy, co to je mlyko, bo przeca to, co kupujymy w magacynie, to mlyko, to je na isto jakosik pobielōno woda, kiero wydzierży w szachtli fest długo, jak jōm wrazicie do lodōwki. To kole tego prowdziwego mlyka naozajst ani niy stoło. To mlyko, na kiere idzie rzyc, że to je naozajst mlyko, to ôno strziko z krowskigo wymiyniŏ. Ale ô tym już mało gdo pamiynto, a mało gdo wiy. Jako sie robiło to mlyko kiejsi hańdowni? Tōż nejprzōd sie krowa musiała czegosik nażrać. Na jor, w lecie abo na jesiyń sie pasła na miedzy. Ale jak yny jōm gazda przikludził do chlywa, to ji jeszcze pod pysk doł liścio ze rzepy abo aj jabłek, kiere miała fest rada. Yny z tymi jabkami trzeba było dować pozōr, coby sie ich potym niy dało za kupa, bo w tyn czas krowã mōgło ôdymać. No a były potym z tym roztōmajte kurowody. Dycki sie ji dowało amper z wodōm, coby sie napiła, wiela chciała. Spōminōm se, że w lecie ta krowa poradziła wypić aj sześć, siedym amprōw z wodōm, a w zimie sie ji dowało ku tymu jeszcze ôbilo ze szrucioka. Rada wypiła aj pōmyje, kiere sie zlywało w kuchyni, jak sie myło garce. Choć były masne, to poradziła amper wylizać, a jeszcze chciała. Taki to było fajnacki. Jak krowa sie już nażrała a napiła, to sie za siebie dziwała, esi jōm gdosik przidzie podoić. Bo z telownego żranio a picio sie zrobiło tela mlyka, że wymiyń było naozajst pełne. Gaździno dycki wiedziała, kiej mo iść krowã podoić. Ale musiała sie do tego przirychtować. Ôblykła se ku tymu takowne ôblyczki, coby jōm krowa poznała, bo wiela razy było tak, że miała na sobie jakisi dziwoki galoty abo kabot, a w tyn czas krowa sie na niōm szpatnie dziwała. Abo niy dej Boże, jakby sie popryskała jakimsik perfumym, to tyż jōm krowa powōniała, a yny forskła. Prawiło sie, ale niy wiym, jeśli to je prowda, że krowa poradzi mlyko zastawić, jak uczuła cudzego człowieka. Tōż gaździno se ôblykła kabot abo jakle, kierōm krowa znała, a na głowã se dała szatkã, a jakisik stare butki. We chlywie w kōntku dycki miała jakōmsik starōm ryczkã abo sztokerle, na kierej se mōgła siednōńć.
Ale niż zaczła krowã doić, to musiała ôdciepać krowińce, a dać krowie słōmy. Dziepro w tyn czas sie mogła chycić dojynio, choć wiela razy było tak, że jedna gaździno pytała drugōm, coby ji krowã podoiła, a z tym już były kurowody, bo krowa uczuła cudzego. Ale jak sie ji pod pysk ciepło rzepã, abo baji liścio ze rzepy, to na tyn czas, kiej krowã sie doiło, no to baji stykło. Ale jednako furt sie chwostym ôganiała, bo wiedziała, że cosik tukej ni ma ganc tak, jako mo być. Gaździno, kierōm krowa znała, tyż musiała dycki ôblyc szatkã na głowã, <clears throat> bo zwierzã ôganiało chwostym muchy, baji w lecie, jak jōm fest napalowały. Mlyko strzikało do ampra z cyckōw, kierych krowa mo sztyry. Z tego sie robiła na mlyku piana, kiero tak szuściła, jak szła dołu. Tyn, gdo doił krowã, musioł se jeszcze dować pozōr, coby mu krowa niy wraziła rać do ampra, bo wiela razy było tak, że w tyn czas całe mlyko poradziła wyloć. Jak sie krowã podoiło, <clears throat> to dycki se krowa rada lygła, tōż trzeba było dować pozōr, coby miała pod sobōm słōmã, bo inakszy by zamarasiła wymiōna, a przeca zaś rano jōm trzeba podoić. Jak gdosik mioł cycoki, to im cyrknōł kapkã mlyka do żranio. Przeca dycki sie prawiło, że babuć lepszy rośnie na krowskim mlyku. Amper ze świyżym mlykiym gaździno prziniōsła do kuchni. Wziyna czystōm uciyrkã, a przecedziła go do wiynkszego garca. Taki mlyko sie wiela razy piło, bo przeca było nejzdrowsze, bo nejzdrowsze bezmala je to hned podojōne ôd krowy. Tōż tak to było. Krowã podoić to nigdy niy była żodno sranda, ale jak sie już to podarziło zrobić, no to dziecka to mlyko piły, a każde miało bioły fus pod kinolym. A jeszcze mlyczko ôd krowy musi wōniać krowōm. Tōż jak se kupicie jakōmsik biołōm wodã, co przi mlyku ani niy stoła, a prawicie, że pijecie mlyko, to se to musicie powōniać, eśli to niy czuć krowōm. Ale coby wiedzieć, jako wōnio krowa, to niych każdy se wlezie do chlywa, a jeśli mlyko, kiere pijecie, wōnio tym chlywym, to znaczy, że naozaj pijecie prowdziwe mlyko, a niy zabielōnōm wodã.